Już jest. Na zatopionym w zieleni placu przy szkole podstawowej stanęły huśtawki, zjeżdżalnia, karuzela, piaskownica i pajęczyna do wspinania, gdzie najmłodsi mieszkańcy Baranowa mogą się bawić po szkole i podczas przerw między lekcjami. Miejsce oficjalnie oddano do użytku podczas festynu zorganizowanego przez rodziców i pracowników szkoły.
Plac zabaw był marzeniem naszym i marzeniem wielu rodziców, zwłaszcza że ci, którzy przychodzą na Orlik, nie mają co zrobić z dziećmi i to było bardzo dobre miejsce, żeby dzieci mogły się pobawić. Niestety brakowało nam na to środków i myślę, że to świetny pomysł, że z funduszy, które aktywizują wieś, można było taki plac zorganizować.
Warto zauważyć, iż w tworzeniu tego miejsca uczestniczyli mieszkańcy Baranowa. Własnymi rękami zagospodarowali plac i zamontowali zakupione zabawki. Teraz nie ukrywają dumy z wykonanych prac.
Oczywiście też się cieszymy, postawiliśmy ławeczki dla e, mam, także myślę, że tu będzie frekwencja jeszcze większa, bo w tej chwili już mamy całkowicie plac e, w komplecie, śmiało można e, korzystać.
Efekty, tak jak widać, prawda, są widoczne, także myślę, że, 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 że to będzie, no, po prostu służy, jeżeli to będzie służyło innym, także, także to, to przynosi satysfakcję.
Budowa placu zabaw była możliwa dzięki zaangażowaniu samorządu. Urząd Miasta i Gminy w Mikołajkach pozyskał pieniądze z programów unijnych, połowę z potrzebnych środków zabezpieczył we własnym budżecie. Podobny plac oddano do użytku na początku lata w Woźnicach.